My wszyscy płacimy, pozdrawiamy urzędy, my wszyscy płacimy grzecznie, ale generalnie myślę, że wielu ludzi nie płaci. Około sześćset tysięcy to czworonogi bezdomne.
I kto wtedy za nich płaci podatek?
Nikt bezdomni.
Bezdomni.
I wtedy, wtedy gmina odpowiada.
A to było okrutne. Dlaczego, kurde, za psy jest podatek, a za koty nie?
A jak się kot identyfikuje jako pies?
To właśnie lepiej nie mówić nikomu i żeby wszyscy byli spokojni. Tak jak masz, nie wiem, fabrykę amfetaminy, też lepiej nikomu nie mówić. No to jedziemy dalej z tematem. Słuchajcie, Biznes Info pisze podatek od psa dwa tysiące dwudziesty piąty. Termin zapłaty mija w kwietniu. Temat śmieszny, temat zabawny, ale mało kto wie, że za psa trzeba płacić podatek. Wiecie? Nie wiedzieliście? No to trzeba płacić podatek za psa. Podatek ten jest wymagany jedynie, wymagany jedynie przez gminy, które wprowadziły tę opłatę, a pobierany jest zwyczajnie od właścicieli psów lub osób, których posesja jest zamieszkana przez psa lub psy. Niezależnie trzeba go regulować raz do roku i to wymaga tego prawo. Jego główny limit w dwa tysiące dwudziestym piątym roku to sto siedemdziesiąt osiem złotych i dwadzieścia sześć groszy. Wcześniej było sto trzydzieści pięć, czyli podrożało pięć złotych.
Wow.
No i w niektórych przypadkach, jak się nie zapłaci tego podatku za psa, to można dostać mandat pięćset złotych. Ja nie wiem, kto w ogóle...
Zabierałem psa.
Właśnie się zastanawiam, jak ktoś by odkrył, że ty zapłaciłeś albo nie zapłaciłeś, potem co przyjdzie do ciebie policja i powie, panie, pokaż pan kwity, że ten pies jest zapłacony.
Może tak, może trzeba mieć kwitnie, no. Macie psy?
Ale to czekaj, to dodam, szacuje, szacuje się...
Teraz się nikt nie przyzna.
<laughs> No tak.
<laughs> Szacuje się, że w Polsce jest około osiem milionów psów, z czego około sześćset tysięcy to czworonogi bezdomne.
I kto wtedy za nich płaci podatek?
Bezdomni.
Nikt, nikt bezdomni.
Bezdomni.
I wtedy, wtedy gmina odpowiada.
A to było okrutne. <laughs> Bez... No tak, bo jak jesteś bezdomny i masz psa, to, no to w sumie jak płacisz za niego, no to... No dobra, ale śmichy, chichy. A ja się zastanawiam, dlaczego, bo to jest nie fair. Dlaczego, kurde, za psy jest podatek, a za koty nie?
A jak się kot identyfikuje jako pies?
No.
To już są grubszy
To wtedy
A jeszcze,
temat.
jest podatek?
a jak to jest psiecko? A to nie jest zwykły pies?
A jak to jest psiecko?
To wtedy dostajesz osiemset plus.
W jaki sposób możemy to rozróżnić, nie?
Nie, ja się zastanawiam, czy ludzie, którzy mają psiecka, to w ogóle nie są oburzeni tym, że mają podatek płacić za psiecko.
Bo wtedy... Nie, wtedy powinna być ulga. Tak
A jak masz,
Ulga.
jak masz dziecko.
jak masz w domu kogoś, kto na ciebie szczeka cały dzień, no to też jest podatek?
Tak. No.
Ja mam, ja mam taką myśl w ogóle, kto płaci, zastanawiam się, kim jest osoba, która płaci ten podatek? W sensie, ale czy w sensie, y,
Podatnikiem.
To troszeczkę jak z tym abonamentem za telewizję, nie?
jakie, jakie musi mieć duże poczucie obowiązku, żeby, żeby płacić, nie?
Mm.
Jakie takie...
No ja myślę, że z płaceniem podatków od psa to jest jak z płaceniem podatku za radioodbiornik telewizyjny w swoim samochodzie i w twoim domu i tak dalej.
Tak, tak.
O, my wszyscy płacimy, pozdrawiamy urzędy, my wszyscy płacimy grzecznie, ale generalnie myślę, że wielu ludzi nie płaci.
Ale powiem wam, że na przykład mój teść jest takim porządnym człowiekiem, który gdyby miał psa, na pewno by płacił.
A ma?
Tak, nie ma.
Nie ma, bo nie chce płacić.
<laughs> To porządny
Jest nie tylko porządny, ale
Ale na przykład,
człowiek.
inteligentny.
ale, ale taki formalista w dobrym tego słowa znaczeniu, bo na przykład nawet w momencie, kiedy linia na przykład telewizji polskiej mu się nie podobała całkiem niedawno, to on i tak płacił abonament.
Mhm.
No bo to jest, jak uważał, jakby jego obowiązek i póki ktoś go z tego nie zwolni.
Bo musi, bo jak już wpada raz na listę płatników, to jak potem przestanie płacić, to ma przerąbane.
No.
Bo...
No właśnie.
Nie, ale po prostu tak, bo uważał, że jest to jego obowiązek i... No i tak, nie?
Rozumiem.
Ale, ale my się tu śmiejemy, a, bo ten temat mnie dość zaciekawił i, i, i aż z ciekawości sprawdziłem, że w Niemczech taki podatek też jest i on wynosi dwieście euro.
Mhm.
Więc yy, mogło być gorzej niż u nas, nie?
A tam są niemieckie psy, to jest co innego w
Mogło być gorzej.
Ale to są tak, one inaczej
ogóle.
Tak,
To są,
szczekają, nie?
tak, tak. To są lokalne psy.
wiesz, to niemieckie.
Ale, ale z drugiej strony, nie wiem, czy wiecie, Polska jest jednym z największych rynków, gdzie ludzie mają zwierzęta domowe.
Patriotyczne.
Mówiliśmy o tym w którymś z odcinków Bizłyka. Nawet sobie sprawdziłem znowu, czterdzieści jeden gospodarstw domowych w Czechach ma, ma psy, w Polsce czterdzieści procent, Rumunia czterdzieści procent, Włochy trzydzieści dziewięć procent, Francja trzydzieści trzy procent i tam potem coraz mniej. Więc um, nie dziwi fakt, że u nas te wszystkie sklepy, które produkują, są z, z produktami dla zwierząt, tak zoologiczne, um, producenci różnego rodzaju startupów dla zwierzaków i tak dalej, i tak dalej. No to jest super rynek dla nich, bo po pierwsze mamy czterdzieści milionów obywateli, e, czyli całkiem sporo w kontekście całej Unii Europejskiej, a po drugie bardzo dużo procentowo ludzi ma te zwierzęta, więc no, więc tak to wygląda. Natomiast dziwi mnie, że no, od kotów nie ma podatku. Wiem, że teraz kociarze mnie znienawidzą, że ja tutaj nawołuję, ale dlaczego? To niesprawiedliwe, tak? Dlaczego tak ma być?
No albo rybki na przykład. Od rybek.
Albo rybki.
No.
Ale rybki to już chyba mało kto ma.
No ale jak masz rybki, to masz więcej rybek. Jakbyś od każdej płacił sto siedemdziesiąt złotych.
I, i, idealnie, po, i, idealne polskie podejście, nie? Ja mam psa, muszę płacić podatek. Dlaczego wszyscy nie płacą podatku?
Właśnie, wszyscy niech płacą.
Nie, najlepiej, bo ty żebyś nie płacił za psa. <laughs> Wtedy będzie wszystkim lepiej, a nie ja płacę za psa, to wszyscy, teraz niech wszyscy płacą. Za rybki, konie, krowy, byki.
Przestań, nie mów tak, Marcin. Nie mów tak, przestań. <laughs>
Małpy.
Mam koleżankę, mam koleżankę, która jest wielką fascynatką i uwielbia węże.
To takie niepolskie.
I hoduje w bloku bardzo dużo węży. I tam wręcz je rozmnaża te węże i sprzedaje. Więc ja nie wiem, co sąsiedzi...
Może nie wiedzą.
Znaczy, no nie wiedzą, bo węże dosyć ciche są.
<laughs> No właśnie, nie szczekają.
<laughs> Nie szczekają jak psy. Więc, więc generalnie tak, pewnie nie wiedzą, ale no wiecie, no tak jakby takie po, poczucie, że w mieszkaniu obok są węże, które mogą być jadowite, to takie dziwne uczucie.
No ale to musisz wiedzieć, że są. Jak nie wiesz, to nie masz poczucia.
Ja nie wiem, czy... No tak, jak nie wiesz, to, no to właśnie lepiej nie mówić nikomu i żeby wszyscy byli spokojni.
No. <laughs> Dokładnie.
Tak jak masz, nie wiem, fabrykę amfetaminy, też lepiej nikomu nie mówić tam metamfetaminy czy czegoś. Lepiej nie mówić, niech wszyscy śpią spokojnie, nie?
No, dokładnie.
Tak jest.
Ale tak, tak.